Dobra, dobra, udało mi się uciec. Dobra, szybko, dobra, szybko. Co ja mam teraz robić? To była tragedia, tam normalnie tragedia. Muszę szybko biec do mojej bazy, bo nie wiem, co zrobię, co mam robić. No ja po prostu Niemcy chyba już przekroczyli naszą granicę i chyba już nie wiem, co mamy robić. Szybko biegnę do mojej bazy, idę po łódkę i idę po łódź i popłynę do bazy. Dobra, płynę już do naszej bazy. Mam nadzieję, że nie zajdzie mi długo to, bo ja czasami muszę troszeczkę, muszę czasami trochę się spieszyć do bazy, ale na szczęście moja baza jest niedaleko, więc szybko płyniemy. Moja baza jest gdzieś tam, gdzieś tu niedaleko, więc pewnie będzie ona gdzieś niedaleko. O, widzę już ląd, to chyba nasza baza. No dobra, zobaczę tylko. Dobra, dotarłem do naszej bazy. Jezu, co tu się stało? Czemu baza wygląda aż tak bardzo tragicznie? Ja muszę szybko wejść tutaj. Jezu. Halo? Czy ktoś tu jest? Halo? Czy ktoś tu jest? Nikogo tu nie ma. I co ja mam teraz zrobić? Co mam zrobić? Jezu Chryste. Nie wiem, co mam robić tutaj. Ja cię krakers, co ja mam niby robić? Dobra, tutaj sobie muszę coś zrobić. O nie. O nie. Wielki alarm na Brookhaven. Prawdopodobnie coś się dzieje. Ja chyba muszę tam jak najszybciej płynąć. Bezwarunkowo muszę jak najszybciej płynąć do Brookhaven.